31 marca minął termin składania wniosków do ósmej już edycji Konińskiego Budżetu Obywatelskiego KBO 2022. W tym roku do urzędu wpłynęło 81 małych i dużych wniosków. I jak zawsze są one bardzo różnorodne.
Wniosków, jak myślę Państwo też zauważyliście, mamy około 10 mniej niż w ubiegłym roku. Z roku na rok ta tendencja pokazuje nam, być może jest to związane z epidemią COVID, że mamy troszeczkę mniej, ale z drugiej strony te wnioski są coraz wyraźniej zwrócone w stronę zadań bardziej technicznych, czyli oczekiwania mieszkańców, które do tej pory były wskazywane w tych projektach, no, dzieliły się na takie twarde, które były związane z infrastrukturą, ale też na takie, my to nazywamy miękkie, czyli pokazujące oczekiwania związane, nie wiem, z kulturą, z działaniami społecznymi. Natomiast wyraźnie widać w tegorocznej edycji, że wnioskodawcy jakby twardziej stąpają po ziemi.
Tegoroczna edycja KBO pokazuje, że program owocuje ciekawymi pomysłami składanymi nie tylko przez dorosłych, ale również przez młodszych mieszkańców Konina.
Próbujemy bronić się przed tym, żeby nie opowiadać o pojedynczych pomysłach, bo nie chcielibyśmy, żeby ktokolwiek, kto składał projekt, odniósł wrażenie, że jego wniosek albo jest właśnie uwypuklony w takiej rozmowie, albo o nim zapomnieliśmy, ale to, co chciałbym powiedzieć, to pomysły dotyczące rekreacji, często dotyczące spędzania czasu aktywnie w przestrzeni miasta, to niwelowanie barier architektonicznych albo usuwanie różnego rodzaju rozwiązań, które no nie do końca dobrze służą mieszkańcom. I ciekawe jest to, że mieszkańcy potrafią takie rzeczy wychwycić i w budżecie obywatelskim wskazywać do właśnie obsłużenia czy przebudowy. To są też często projekty, które dotyczą też ochrony środowiska, projekty związane z ekologią i w tym roku naprawdę dużo takich ciekawych rzeczy, które myślę są związane z polepszeniem życia mieszkańców, do tego budżetu trafiły.
Już teraz z pełną listą wniosków można zapoznać się na stronie internetowej Konińskiego Budżetu Obywatelskiego.
Mamy większą kwotę o około pół miliona złotych, czyli 3 miliony 400 tysięcy, więc warto w tym roku głosować, bo to, jak Państwo będziecie wybierać, spowoduje, że, tak jak mówię, o pół miliona więcej mamy do dyspozycji, aby zmieniać Konin. A druga sprawa to to, że naprawdę są to ciekawe pomysły i zachęcam do zapoznawania się z nimi. Myślę, że sami wnioskodawcy też będą starali się Państwa przekonać do głosowania na właśnie te ich pomysły. Przypominam, że wybieramy 3 duże projekty i 3 małe. Będziemy głosować we wrześniu.
Na ocenę i weryfikację wniosków urzędnicy mają 60 dni.